Ludzie myślą, że religia i Jezus to jest to samo. Że jak ktoś głosi Chrystusa, tak jak my tutaj, to głosi religię. Nic bardziej błędnego, nic bardziej mylnego. To religijni ludzie dążyli do tego, aby zabić Chrystusa. Dlaczego? Bo On obnażał prawdę, znaczy pokazywał prawdę, a obnażał kłamstwo muchomorów. Powiedział, nieważne, jak piękne macie szaty, nieważne, jakie macie urzędy, nieważne, że mówicie, że macie wyłączność na Boga. Mówi, ważne jest to, że serca wasze są daleko ode mnie. I religia go nienawidziła. Świat go nie poznał. Nie poznał go, kiedy szedł na krzyż Golgoty, a szedł po to, aby zapłacić za twoje i za moje winy. Za twoją i za moją niezależność. On, Jezus, zapłacił swoim życiem i swoim ciałem. Ale powiedział tak: nikt mi życia nie zabiera, ja sam je daję. To był doskonały plan odkupienia ludzkości. Za twoją i moją niezależność ktoś musi umrzeć. Jeśli uwierzysz w zastępczą ofiarę Jezusa i Jego zmartwychwstanie, nigdy nie staniesz na sądzie ku życiu i ku śmierci.